Cześć, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z randomowych gierek. Kolejny raz ogień i woda. Dzisiaj jest po raz kolejny ze mną
Merkel Play Games i dobra, gramy już.
Akamarek Merkel.
A, a Kamarek y, Play Games.
Y, a ja jestem Downem i usunąłem odcinek, nagraliśmy już odcinek, ale no dokładnie ten sam, tylko że ze wcześniejszych poziomów.
Ten sam.
Ale ja zwaliłem i no i co?
To to głupi grubas.
No dokładnie, no po prostu, no przepraszam, ale no...
Jest na niego wściekły.
I, i usunąłem ten odcinek, nie?
Jest na niego zły.
Nagraliśmy przed chwilą ten odcinek i usunąłem...
Chciałem, chcę go zjeść, bo jest na niego zły.
Usu i usunąłem ten odcinek, no, no smutne. No przepraszam.
Smutne życie.
Ale nie rób nic, Marek.
<laughs>
Bo on już w zeszłym, poprzednim... A nie.
O Boże.
W poprzednim odcinku, jak co nam to tam usunąłem, to, to on zwalił.
Nie, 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 nie.
To ja bym pra... Ja bym prawie wpadł.
Jak mam to zrobić teraz?
Poczekaj. Ja muszę tu wejść. Dobra, i ci podwyższę. Będziesz musiał szybko, nie? No proszę. Dawaj. O nie! A się zagapiłem.
O Boże.
O nie!
Deklu mały! Ja cię kurwa zaraz zajebię!
No gościu! No.
Przepraszam, jakby to się nie...
Ogarnij downa.
Ała, moja głowa!
No gościu nie mógł wytrzymać.
Nie, nie.
No gościu, idźżeż!
Ja cię zabiję, kurde. Ej, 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 panie, panie. Opiesej. Boże, co go... <laughs> Tu zepsuł.
Marek, kto to mówi? Marek, kto to mówi?
Mówi to z, z, bardzo fajny youtuber, dziewczynki. No, dzwońcie do mnie.
O, sorry, nie włączyłem mikrofonu.
Nie!
Byś mnie zabił.
Ale bym cię zabił! Zjadłem cię, zjadłem cię na śniadanie wtedy.
No bez przesady. Nothing can stop.
Aż się głodny zrobiłem po tej gadce. Po jedzeniu.
Nie, nie, nie!
Tak.
Nie! Nie mogłem sko- Nie mogłem skoczyć!
Ła, moja czapka.
Ła, moja czanie!
O moja i moja czapka. Dobra, zaczynam od nowa, gram od nowa.
O nie. Dobra, to jak wreszcie to, to z, z, zrobimy, to, to wrócimy.
Gdzie?
Dobra, do, dobra ludzie, udało mi.
Nareszcie! Za dziesięć minut!
O! A, mamy...
dziesięć minut, a!
A, dobra, dziesięć minut. Na...
dziesięć minut z tym się będzie...
Jak ja nie skusiłem, to on skusił cały czas, po prostu zwalaliśmy wszystko.
O Boże!
Tu.
My głupie grubasy! My głupie grubasy jesteśmy! Ja cię, facet!
A teraz zamuliło. Ufa.
He? Ale, ale, ale weź. Ale F P, ale F P S-y spadły.
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. A, poczekaj. No, strasznie.
Mega.
Ofa.
Jezu, ile, jak ja... Ile my mamy teraz F P S-ów?
Nie wiem. Ze trzy.
Nie no, teraz to jakoś radzi sobie z tą wodą.
Dobra, już jest lepiej.
No.
Okej.
Jakieś pięć F P S-ów jest.
Okay. Weź troszkę, no właśnie. Czekaj. Dobra, i znowu. No gościu, no nie tak.
Wiesz.
Nothing can stop me. Lekko. Letko. Dobra, w górę.
Potem ty będziesz musiał kręcić. Kółeczkiem.
I'm all the way out. To ty jeszcze musisz pokręcić tym kółeczkiem.
Mi. Kręcimy kółeczkiem na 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 na. Kiepski, kiepskie życie, kiepski świat.
Dobra.
Pa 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 pa. Kiepskie życie, kiepski świat.
No gościu. Co ty żeś...
A nie, sorry, zapomniałem. Drzwi otwieram. Ale co przeklinasz?
Nie powiedziałem kół.
A nie powiedział. Patrz! M! Jak Maru. Albo jak Maru. O Jezu, mikrofon! Mikrofon zabójca, mikrofon chce zabić Matiego.
No bardzo chciał mnie zabić. To ty chciałeś mnie zabić, bo zrzuciłeś ten mikrofon. Mikrofon. Dobra, ja ci nic nie zrobię, sam se poradzę. O, wpadłem.
Spadłeś, czyli spadłeś.
No nie. Okej. No idź.
Jestem lepszy w parkurze.
Nie, nie, nie. Nie jesteś lepszy w parkurze.
Boże, dziesięć minut z, z dziesiątym levelem.
No nie.
I to jeszcze, i to jeszcze w pięćdziesiąt sekund.
Czy ja tutaj był dwunasty?
He? He? He?
Nothing is.
No patrz, no przyjaciel, co się dzieje tutaj.
No gościu. Ja wiem, co tu trzeba zrobić.
Trzeba zrzucić.
No, nie wiem, czy ty chcesz w ogóle zbierać jeszcze te klocuszki.
<laughs> Chcę!
Nie. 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 To się źle obróciło.
O Boże. Nie!
God damn it. Ja nie wierzę, gość. Ty, ja wiem, jak to trzeba zrobić. Musimy zrestartować levela.
Zobacz klocuszka. Zobacz kryształka.
Dobra. Dobra, czy...
Ale ile mieliśmy F P S-ów w tamtym level, na, na tamtym levelu, nie?
No.
trzy F P S-y.
Dobra, to daję tutaj.
Tak patrzę, co ty robisz, nie?
No.
Bo jestem głupim grubasem i ci nie pomogę. He, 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 he. Oj, to, mo to może być błąd. Okej, dobra, jest dobrze. Co robisz?
O nie.
Lag!
No nie, nie wiedziałem, że to się aż tak zablokuje.
Ale F P S spadły przez, przez to.
Bo inaczej się tego nie da zrobić. A poczekaj.
Coś to nie, jeden klocek musi być tutaj, drugi musi być tutaj.
No tak, ale gościu, jak to spada na ten i się obraca.
O Boże.
O, dobra. Tylko teraz tego nie rozdzielę.
Nie! Dobra, czekaj.
Dobra, tego nie zrobimy. Nie zrobimy tego.
No dobra, zróbmy ten.
O nie!
Zróbmy to i kończymy. Kończymy.
No.
Bo się nudne zrobiło. Aha. Przytrzymasz? Przytrzymasz?
Nie! Nie!
No debilu, deklu, głupi downie.
Ale ty, ja, ja tutaj jestem do orientacji lecę.
Poczekaj. Nie, nie ruszaj się teraz, nie przerwaj. Dobra. No widziałeś, dziewiąta minuta coś.
A, aha! Okej, fajnie, polecam.
Się na przyszłość.
zero na dziesięć. Ja pierdzielę.
Nie! Dobra ludzie, kończymy ten odcinek bardzo tym przemiłym akcentem.
Tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
Yy.
Myślę, że wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, yy, komentarzyk miły i subskrypcję.
<laughs> No dobra, cześć.
Hej, cześć, żegnajcie.